Cześć, spotkaliście kiedyś jakiegoś hipstera? Ja miałem tą wątpliwą przyjemność kilka razy. Jednak dzisiaj chciałem wam opowiedzieć o jednym z nich oraz o sposobach odróżniania ich od bezdomnych. Otóż, wsiadam sobie do tramwaju na swoim przystanku, za mną wsiada właśnie hipster. Z tym, że jest hipsterem, dowiedziałem się trochę później. Na pierwszy rzut oka wyglądał na bezdomnego. Długi płaszcz, jakieś śmieszne kolorowe buty, chyba jasno-niebieskie z tego co pamiętam. Kolorowy sweter z golfem, typu pisanka, nieogolony, z tłustymi włosami. No menel na pierwszy rzut oka jak nic. Rozsiadł się wygodnie w tramwaju i wyciągnął z plecaka kanapkę. Kanapka ta wyglądała z pozoru normalnie, z tym, że była owinięta nie w jakiś papier czy folię spożywczą, tylko w jakąś ścierkę. No w sumie tak, papier jest zbyt mainstreamowy dla prawdziwego hipstera. Wtedy jeszcze dalej byłem przekonany, że to zwykły menel. Na szczęście jednak nie śmierdział tak bardzo jak ten, o którym wspominałem w którymś z wcześniejszych odcinków. Przejechał tak kilka przystanków i wreszcie wyciągnął jedyną rzecz, która odróżnia hipstera od menela, czyli iPhone'a. Wyciągnął tego iPhone'a z plecaka, podłączył słuchawki i zaczął sobie słuchać muzyki, jakby nigdy nic. Wiecie, w jakim ja byłem szoku, widząc menela z iPhone'em? Wtedy jeszcze do końca nie wiedziałem, kim są ci cali hipsterzy i nie spodziewałem się, że u mnie w mieście spotkam coś takiego. Do niedawna spotkanie Murzyna to było jakieś wielkie święto u mnie w mieście, a tu nagle proszę, hipsterzy nawet się pojawili. Ale wracając do tego tramwajowego gościa. Po przejechaniu kilkunastu przystanków wyjął słuchawki z uszu, schował swojego iPhone'a i zaczął się ubierać. Założył swój biały szaliczek, do tego jasno-niebieską czapkę, pewnie dlatego, żeby pasowała do butów, i jak gdyby nigdy nic opuścił tramwaj. W dodatku akurat za kolejnym razem wsiedli do tramwaju kanarzy. Normalnie menele nie mają biletów, nawet do nich nie podchodzą, a tutaj nasz hipster, proszę bardzo, wyciąga migawkę i woła tego kanara, że jeszcze jemu nie skontrolował biletu. Kanar zobaczył menela, to uznał, że na pewno nie ma biletu i dał sobie spokój, przecież oni się z nimi nie szarpią. A co wy sądzicie na temat tych całych hipsterów? Może jesteście jednymi z nich? Dla mnie to po prostu kolejna śmieszna moda. Dajcie swoje opinie w komentarzach. Pozdrawiam was bardzo serdecznie, trzymajcie się, cześć.